Krwawię z oczu, oglądając filmy polskich dentystów na temat Turcji. Oczywiście sobie żartuję. To, co się stało z moim okiem, nie ma nic wspólnego z Turcją. No, spontanicznie pękło naczynko. Być może ma to związek z tym, że 2 dni temu robiłem zdjęcia na strzelnicy, gdzie no, parę razy naprawdę porządnie dostałem falą ciśnienia, bo akurat z kamerą stałem blisko wylotu lufy, a może po prostu problem z soczewkami, które noszę. Trudno powiedzieć. W każdym razie to nic groźnego, powinno się wchłonąć w ciągu paru dni. A wracając do tematu, znowu o naszym ulubieńcu, który przyrównał się do znanego aktora filmów dla dorosłych.
Wiesz, dla ciebie to mogę być nawet łysym z
To maskowane słowo to Brazzers. Jak nisko trzeba upaść ze swoim autorytetem lekarza, żeby dodawać sobie wartości w taki sposób? Okej, nasz polski Johnny Sins twierdzi tak.
Turystyka medyczna, czyli w przypadku stomatologii leczenie zębów daleko od swojego miejsca zamieszkania, rzadko bywa dobrym pomysłem.
No to skonfrontujmy z faktami. AI ustaliła, że określenie rzadko wyrażone w procentach ma wartość 0,1%. A my sprawdziliśmy statystyki badań satysfakcji. Ilu pacjentów turystyki medycznej do Turcji wyraża pozytywne zdanie po mniej więcej roku do 2 lat od zabiegu? Średnio 80%. Johnny Sins,
Rzadko bywa dobrym pomysłem.
czyli 0,1% kontra rzeczywistość 80%. Po co ludzie oglądają tego patologicznego bajkopisarza? A i żeby oddać sprawiedliwość, w Polsce w takim samym okresie, czyli rok do 2 lat po zabiegu, satysfakcja pacjenta średnio wynosi 85%.